Sprzedaż na kasie fiskalnej Posnet Ergo Online z modułem Wi-Fi. Kasa po uruchomieniu prosi o podanie hasła. Domyślne hasło dla kasjera to jest 1234. Zatwierdzamy to przyciskiem razem. Jest zalogowano kierownik. Teraz w menu głównym wybieramy sprzedawca, zatwierdzając oczywiście przyciskiem razem. Ekran Nowy Paragon jest ekranem początkowym do wystawiania paragonów i od niego zaczniemy. Na kasie fiskalnej prowadzimy sprzedaż za pomocą kodów PLU. Aby nabić odpowiedni numer kodu zaprogramowany do danej pozycji, wbijamy odpowiedni numer, czyli na przykład 1. Później zatwierdzamy to przyciskiem kod. Kasa pokazuje nazwę pozycji, prosi o wprowadzenie kwoty. Wbijamy kwotę, oczywiście brutto, czyli na przykład 1650 zł. Tą kwotę zatwierdzamy przyciskiem razem. Kasa nabiła nam jedną pozycję, następnie albo możemy dobić kolejną pozycję do tego samego paragonu, albo wydrukować już paragon. Jeśli chcemy dobić kolejną pozycję, to ten sam schemat powtarzamy, czyli wbijamy numer kodu, zatwierdzamy to przyciskiem kod, wpisujemy kwotę za naszą pozycję drukarka fiskalna, czyli na przykład 3100 zł, zatwierdzamy to przyciskiem razem. Jeśli chcemy paragon zakończyć, dwukrotnie wciskamy przycisk razem. Raz razem to jest podsumowanie danego paragonu, pokazuje tutaj łączną kwotę do zapłaty. Drugi raz razem to jest zakończenie paragonu i wydruk.